Byłem świadkiem bombardowania w Homs, widziałem bojowników ISIS w Damaszku i finalnie ewakuowałem się z Syrii. A to, co słyszycie, to są prawdopodobnie izraelskie F-16. Witamy w Palestynie. Ten wyjazd na długo pozostanie w mojej pamięci. Niemal na pewno nie zaliczę go do udanych, bo z 2 tygodni w Syrii zrobił się jeden, zaś z jednej wyprawy wynikło dużo, zbyt dużo problemów. W ostatnim odcinku opowiadałem wam o Damaszku i starałem się nakreślić, jak wygląda życie w tym mieście po upadku prezydenta Bashara al-Assada. Jeżeli jeszcze go nie obejrzeliście, to naprawdę zachęcam i przy okazji zasubskrybujcie mój kanał, bo potrzebuję pieniędzy na bilet powrotny do Polski. W tym odcinku pominąłem jedną rzecz, o której niestety nie mogłem wam powiedzieć, wciąż znajdując się na terytorium Syrii, mianowicie obecność bojowników Państwa Islamskiego, które po arabsku nazywamy Daesh. Poznałem ich po długich brodach, AK-47 i bardzo, ale to bardzo charakterystycznych naszywkach, na których jest po arabsku napisane La ilaha illallah Muhammad Rasulullah, co oznacza nie ma bóstwa prócz Allaha, a Muhammad jest jego wysłannikiem. Obecność randomowych ludzi z bronią w Syrii nie budzi już mojego niepokoju. Stety, niestety można się do tego przyzwyczaić, ale obecność bojowników Państwa Islamskiego to było dla mnie jednocześnie zaskakujące i przerażające, bo mówiło się o tym, że w Syrii gdzieś tam latają niedobitki Państwa Islamskiego i że gdzieś tam można ich napotkać, wiadomo, ale nie spodziewałem się, że zobaczę ich w samym centrum kraju, w Damaszku. Moje zdziwienie było tym większe, gdyż mylnie uważałem, że obecna władza zwalcza Daesh na terytorium Syrii. Okazało się jednak, że członkowie tej zbrodniczej organizacji chodzą sobie swobodnie po stolicy kraju. Mówiłem o tym Lin, która pomagała mi w Damaszku, a następnie w Homs, i ona też przyznała, że widziała członków Państwa w stolicy swojego kraju. Ich obecność burzy obraz Syrii, jaki miałem przed przyjazdem do Damaszku, i gasi nadzieję, jakie żywiłem po obaleniu Bashara al-Assada. W grudniu zeszłego roku myślałem, że może być już tylko lepiej. Przecież Assad dopuszczał się wielu zbrodni na własnym narodzie. Nie bał się on sięgać po najbardziej brutalne narzędzia, byle tylko pokonać rebeliantów i odzyskać władzę nad całym krajem. Po powrocie z Syrii nie jestem już aż tak przekonany do nowego prezydenta. Moje nadzieje zostały zastąpione przez liczne i uzasadnione obawy co do przyszłości i bezpieczeństwa Syryjczyków. Po 4 dniach pobytu w Damaszku wraz z Lin opuściliśmy stolicę i skierowaliśmy się do domu jej siostry Dalin i jej męża George'a, którzy mieszkają niedaleko Homs. Homs, podobnie jak Aleppo, interesowało mnie z powodu znacznych zniszczeń, jakie oba miasta doznały podczas trwającej 13 lat wojny domowej. Mój plan zakładał odwiedzenie tych dwóch miast plus Latakię, która jest centrum społeczności syryjskich Alawitów, ale no niestety musiałem się ewakuować z Syrii po zbombardowaniu Homs przez Izrael. Udało mi się zebrać materiał na temat chrześcijan w Syrii, ale dosłownie w tym samym dniu, w którym się zameldowałem w Homs, w tym samym dniu w odległości 10-15 km od nas spadły izraelskie bomby. Huk był niesamowity. Padł prąd, GPS, telefonia komórkowa, internet. Byliśmy całkowicie odcięci od świata. To był ten jeden z nielicznych momentów w moim życiu, kiedy bałem się, że mogę stracić życie i że już nigdy nie wyjadę z Syrii. Bałem się, że podobnie jak w strefie Gazy, po krótkiej przerwie Izrael uderzy kilkukrotnie w cele, które są w pobliżu i być może już nigdy nie zobaczę mojej córki. Prąd został przywrócony kilkanaście godzin później. Udało mi się dotrzeć do miejscowości Marmarita, gdzie naładowałem swój sprzęt i podłączyłem się do internetu. Masa wiadomości, nieodebranych telefonów. Nikt nie miał pojęcia, co się ze mną działo przez ostatnie godziny i ja sam nie miałem pojęcia, czy powinienem dalej kontynuować moją podróż po Syrii. Zastałem tutaj zbyt dużo red flagów, ostrzegano mnie przed tym krajem. Wielu moich znajomych z Jordanii mówiło mi, że nawet Arabowie wstrzymują się z wyjazdem do Syrii, bo jest to jedna wielka niewiadoma. Zostałem w Marmaricie i następnego dnia z samego rana udałem się do Damaszku, a następnie do Ammanu. Byłem w trasie od godziny 7 rano i zawitałem do stolicy Jordanii dopiero po 22. Moja ewakuacja trwała 15 godzin. Mogła trwać ona kilka godzin krócej. Dystans, jaki wówczas pokonałem, wynosił ponad 600 km, ale jordańscy pogranicznicy zatrzymali mnie na przesłuchanie. Ogólnie to był trzeci raz, kiedy Jordańczycy mnie zatrzymują. Wcześniej dwa razy zatrzymywali mnie przy przekraczaniu granicy między Jordanią a Palestyną przy przejściu Allenby Bridge. W ostatnich latach to nie Izraelczycy sprawiali mi najwięcej kłopotów na przejściach, a właśnie, i o dziwo, Jordańczycy. Zatrzymali mnie na przesłuchanie i wypytywali się, gdzie byłem, dlaczego akurat w Homs i dlaczego akurat w trakcie bombardowania. Przeglądali moje bagaże bez rękawiczek, więc solidnie wymacali moją brudną bieliznę, która akurat była na wierzchu. Padło też pytanie o moje palestyńskie dokumenty i tutaj zaczęły się problemy. Jak wiecie, do Syrii wjechałem na polskim paszporcie, gdyż wiele osób zasugerowało mi, że ze względów bezpieczeństwa powinienem zostawić moje palestyńskie dokumenty w Jordanii. I tak też uczyniłem, bo nie wiedziałem, kogo napotkam na mojej drodze w Syrii i czy fakt posiadania dwóch paszportów nie przysporzy mi więcej kłopotów. I powiem wam, stało się zupełnie odwrotnie. Brak palestyńskich dokumentów przy jordańskiej kontroli przysporzył mi znacznie, znacznie więcej kłopotów. Okazało się, że w jordańskiej bazie danych widnieje informacja o tym, że mam dwa paszporty, chociaż do Jordanii zawsze wjeżdżałem tylko na polskim paszporcie. I tu zaczęła się jazda. Padło pytanie, czy jestem Palestyńczykiem, czy mam palestyńskie Jawaz i Hawije, czyli odpowiednio paszport i dowód osobisty. Odpowiedziałem, że nie mam.
Na co oni ponowili pytanie i spytali się mnie, czy na pewno nie mam, żebym powiedział wallahi, więc ja mówię, że wallahi nie mam. I tak to trwało bodajże chyba z 5 minut. Po godzinie przyznałem się, że mam, ale zostawiłem w Jordanii, musiałem podpisać jakieś oświadczenie, puścili mnie i wsiadłem do autobusu pełnego wkurzonych pasażerów, którzy czekali kilka godzin na to, aż w końcu wyjdę z budynku. Szczerze powiedziawszy, wczułem się wtedy niesamowicie brudny i taki pokonany po Syrii. Syria okazała się moją pierwszą porażką. Czuję, że niedostatecznie zgłębiłem się w syryjską rzeczywistość i odczuwam duży niedosyt. I już teraz mogę wam powiedzieć, że na pewno tam wrócę, bo pomimo tego, co doświadczyłem w Damaszku i w Homs, jestem zdania, że Syria jest pięknym krajem, a sami Syryjczycy są naprawdę wspaniałymi ludźmi. Ten kraj niestety zmaga się z wieloma problemami. Wysokie bezrobocie, blackouty, obecność najemników z zagranicy i zagrożenie ze strony Izraela, który cały czas narusza suwerenność Syrii i ją destabilizuje. Martwię się o mniejszości w Syrii, szczególnie o chrześcijan i alawitów, z którymi miałem tam styczność. Więcej opowiem o tym w odcinku poświęconym syryjskim chrześcijanom, który ukaże się już niedługo po moim powrocie do Polski. Jeżeli jeszcze mnie nie subskrybujecie, to polecam to zrobić, bo sami widzicie, u mnie jest na przypale albo wcale. W Jordanii poczułem niesamowitą ulgę i zacząłem analizować mój wyjazd do Syrii. Zastanawiałem się, gdzie popełniłem błąd i pojawiła się też myśl, że być może powinienem odpuścić Palestynę i wrócić już do Polski. Nie chcę wam spoilerować, ale jeżeli oglądaliście pierwszy odcinek na moim kanale, to rozpoznajecie to otoczenie, to środowisko i wiecie, że aktualnie przebywam na zachodnim brzegu Jordanu, więc finalnie odrzuciłem tą myśl i postanowiłem kontynuować moją podróż. Jordania jest znacznie bezpieczniejszym i dogodniejszym kierunkiem do zwiedzania, jest też zdecydowanie lepszym miejscem do życia niż Syria i Palestyna. Wybrałem się z Kajsem na miasto, żeby trochę się zresetować przed Palestyną i o dziwo, odbyło się bez żadnych przypałów.
Hi Adam, welcome to Amman.
Habibi!
<laughs> حبيبي حبيبي شلونك؟
Show me what you got here.
We are doing a side business today. Are you ready to the big business?
No, I'm not ready, but show me what you got.
We're gonna sell this.
Okay, daddy, let's go.
Then we're gonna get some profit to smoke shisha.
<laughs>
Habibi should be here.
What is the name of the driver?
Kamal Khalid.
Kamal Khaled. Tayyip. I want to see his face.
Yeah, I know that you like guys.
Can you show me? Yeah, okay, it's here?
Hi, hi. Yeah.
Perfect, let's go.
يلا Adam, please.
شكرا كتير. Amman nocą wygląda niesamowicie. Znajdziecie tutaj mnóstwo kawiarni, restauracji, bez problemu zapalicie argilę i napijecie się niezłych drinków. Ale oprócz tego możecie wpaść do fryzjera i po wszystkim wyglądać na iman, czyli po arabsku świeżo, pięknie i zadbanie. Stolica Jordanii jest dla mnie takim niespełnionym scenariuszem tego, jak mogłaby wyglądać Palestyna bez izraelskiej okupacji, że moglibyśmy przejmować się trywialnymi rzeczami, rozwijać się i nie bać się o nasze życie i życie naszych bliskich. To taki trochę niespełniony palestyński sen, przyszłość, która nigdy nie była tak bardzo odległa jak dziś. Moi drodzy, niniejszym melduję się... Zahaczyłem jakiegoś śmiecia, super. <laughs> A miało być tak dynamicznie i fajnie. Słuchajcie, moi drodzy, niniejszym melduję się w Jericho na zachodnim brzegu Jordanu. Czekam teraz na transport i jadę do Tubasu, więc zapraszam was serdecznie na odcinki z Palestyny. Trochę ich będzie, ale nie dużo, bo słuchajcie, zostaję tutaj raptem tydzień. Więc trochę będę miał tutaj napięty grafik, ale mam nadzieję, że wyjdzie naprawdę fajnie, że pokażę wam trochę więcej Palestyny niż ostatnim razem. W Jericho jest teraz ponad 30 stopni, jest taka paruwa, że po prostu, no, masakra. Ale damy radę, słuchajcie. Więc zostajemy w kontakcie, niedługo się widzimy.
I have money. Oh shit.